Zanim ruszymy z wędrówką historyczną, a ja wpadnę choć trochę w większą elokwencję, to kliknij w link w opisie i zostań moim patronem. A my cóż, zaczynamy. Zanim zaczniemy opowiadać o legendach tego pałacu, opowieściach, mitach, mojej historii czy różnego rodzaju spostrzeżeniach, chcę wam opowiedzieć historię samego pałacu, jak i miejscowości. W trakcie tego zapraszam również do bacznego oglądania, ujawnię wam archiwalne zdjęcia, jak również kilka kadrów z wnętrz budynku. Radzę bacznie się przyglądać opisowi właścicieli, gdyż obali on większość błędnych opowieści, które szerzą się o tym pałacu. Kłodę Górowską wspomniano w tysiąc trzysta dziesiątym roku pod nazwą Kloda. Dawna Kłoda Mała, czyli Klein Klode, w tysiąc sześćset sześćdziesiątym czwartym roku dobra należały do Christiana von Luka. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w miejscowości znajdował się pański pałac, folwark, gospodarstwa trzech wolnych zagrodników, sześciu zagrodników omłóckowych, wiatrak i trzy inne domostwa. W opisie wsi wymieniono piętnaście domów i stu czterech mieszkańców. Od tysiąc osiemset dwudziestego roku majątek należał do Johanna Karla Józefa von Schunitz. W tym czasie w Kłodzie Małej wzmiankowano dwadzieścia dwa domy, folwark we wsi, stu dwudziestu dziewięciu mieszkańców, w tym dwóch katolików, gorzelnię, młyn wodny, wiatrak i bielarnię.
Karl von Schunitz pełnił on liczne funkcje w lokalnej administracji. Był deputowanym powiatowym starszym ziemskim dyrektorem ziemstwa. W karierze wojskowej doszedł do stopnia majora. Z małżeństwa z Bertą pozostawił córkę Jenny, która odziedziczyła posiadłość w Kłodzie Małej. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku Jenny została żoną Aleksandra Eugena von Gossler. W ten sposób włości przeszły na własność rodu von Gossler i w rękach potomków wspomnianej pary zostały do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Aleksander Eugen von Gossler studiował prawo w Berlinie i Heidelbergu. Po ukończeniu studiów pracował jako referent sądowy oraz sędzia. Z czasem zaczął pełnić funkcje w administracji, był doradcą i starostą powiatu górowskiego. Należał do frakcji Partii Konserwatywnej, w służbie wojskowej uzyskał stopień kapitana. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku został honorowym kawalerem Orderu Świętego Jana. Z małżeństwa z Jenny doczekał się pięcioro dzieci, trzech synów, Karla, Bernharda i Maxa i dwóch córek Elisabeth i Jenny. Po śmierci męża w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku właścicielką majątku w Kłodzie Małej pozostała wdowa Jenny von Gossler z domu von Schunitz. Dobra liczyły wtedy dwieście osiemdziesiąt pięć hektarów, w tym dwieście piętnaście hektarów pól uprawnych, piętnaście łąk, czterdzieści jeden lasów, dwa hektary pastwisk, dwanaście dróg, podwórzy gospodarczych i innych użytków. Alfred, najstarszy syn Karla, podobnie jak ojciec studiował prawo w Heidelbergu i Berlinie. Pełnił funkcję aplikanta i asesora sądowego. Z czasem zaczął działać w administracji. W latach tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset osiem był starostą powiatu brzeskiego. Z ramienia Partii Konserwatywnej został wybrany do Pruskiej Izby Reprezentantów. W czasie pierwszej wojny światowej służył zarówno na froncie wschodnim, jak i zachodnim. Był kapitanem kawalerii. Przed tysiąc dziewięćset dziewiątym rokiem został właścicielem majątku w Szećcu, a posiadłość w Kłodzie Małej dzierżawił od matki. Po śmierci matki w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Alfred von Gossler był właścicielem obydwu posiadłości. W jego rękach pozostały do końca drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku funkcję generalnego pełnomocnika pełnił były asesor doktor Joachim von Gossler z Kłody Małej. Dobra rycerskie z folwarkiem Kuklice liczyły dwieście dziewięćdziesiąt jeden przecinek trzy hektara. Gospodarstwo specjalizowało się w hodowli czerwonego bydła fryzjerskiego.
Z zawartego w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku w Berlinie małżeństwa z Elisabeth Alfred von Gossler pozyskał między innymi córkę Dorotę. Jej synem jest znany dziś niemiecki pianista i dyrygent Justus Franz. Urodzony w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, pałac siedemnastego wieku dwukrotnie przebudowywano dla rodu von Gossler. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym i tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Po drugiej wojnie światowej na bazie majątku tworzono Państwowe Gospodarstwo Rolne. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przedsiębiorstwo P G R Zaborowice miało siedzibę w pałacu w Kłodzie Górowskiej. W latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy przeprowadzono remont generalny budynku. Następnie zakład wchodził w skład kombinatu rolnego Góra. Po likwidacji P G R w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku własność Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa. W pierwszych latach obecnego stulecia opuszczony, jednak zabezpieczony przed wejściem i w dobrym stanie technicznym. Następnie oddany w dzierżawę. Zabytek pozostaje nieużytkowany. Tak oczywiście mówi sztywna historia ziem wsi i samego pałacu. Pragnę dodać, że tak naprawdę dwie dawne wsie Kłoda Mała i Kłoda Wielka, po niemiecku Großklode i Kleinklode, od roku dwutysięcznego występuje pod wspólną nazwą Kłoda Górowska. Obie znane były jeszcze w średniowieczu. Pierwsze wzmianki pochodzą z roku tysiąc trzysta dziesiątego. Dla jeszcze większego streszczenia i skondensowania, ponieważ jakaś część mogła ciut przysnąć, a więc von Lack stawia pałac na miejscu wcześniejszej budowli, o której niewiele wiadomo. Jan von Lack wszedł w posiadanie tych ziem przez małżeństwo z Anną, jego drugą żoną. Był osobą znaną w okolicy, gdyż w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku został starostą górowskim. Po śmierci Jana i Anny majątek przejął ich najstarszy syn Johannes. Od roku tysiąc osiemset dwudziestego właścicielami majątku w Kłodzie Małej został Karl von Schulitz, od tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku jego córka Alice von Gossler z mężem Eugen von Gossler, który przebudował pałac i postawił obecny gmach. Budynek pałacowy został wzniesiony w miejsce dawnego dworzyska na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Niektóre źródła podają, że w tysiąc osiemset siedemdziesiątym, a dalsza jego rozbudowa nastąpiła w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Na polecenie Elisabeth w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim zbudowano kaplicę, zapewne po śmierci wspomnianego starosty górowskiego, a przy niej tablice pamiątkowe i nagrobki dawnych właścicieli.
Mówi się tutaj także o legendzie, zjawie kobiety. Sama legenda jest nawet to spisana. Ukazała się dokładnie w publikacji Przeszłość w legendach zamknięta, sfinansowanej w głównej mierze przez Polsko-Amerykańską Organizację Wolności. To pierwszy powojenny zbiór legend dotyczących ziemi górowskiej. Ciemną, bezchmurną noc, gdy księżyc jest w pełni, a wilki wyją głośno, nie wchodź do pałacu w Kłodzie Górowskiej, ostrzegali starzy ludzie. Jeśli chcesz tam jednak wejść i oglądać piękno obiektu od środka, to przygotuj się na ujrzenie zjawy kobiety, która zginęła tam popełniając samobójstwo. Ową nieszczęśnicą ma być zrozpaczona wdowa, niegdyś właścicielka pałacu. Małżeństwo kobiety było wyjątkowo udane, żyła w szczęściu i dostatku. Nic dziwnego, że po śmierci męża załamała się i noc, i dzień zostawała zamknięta w pokoju z zasłoniętymi oknami. Majątek zaczął podupadać. Dzieci wyjechały do dalszej rodziny, bo matka zdawała się zapomnieć o ich istnieniu. Wszyscy liczyli, że czas zagoi rany. Niestety, mijały kolejne dni, a życie w pałacu nie wracało do normy. W dzień rocznicy śmierci męża kobieta wyszła wreszcie z pokoju. Do pałacu zeszła się też rodzina. Chcieli wspólnie udać się na mszę świętą w intencji zmarłego. Kobieta jednak pod pretekstem dopilnowania przygotowywania wieczerzy i złego samopoczucia została w pałacu. Stała na balkonie, zobaczyli ją wracający z cmentarza. Podniosła sztylet, wbiła go sobie prosto w serce i spadła do wody otaczającej pałac. Jej duch snuje się teraz po budynku, marząc o zbawieniu i spotkaniu męża w zaświatach. Najaktywniejsza jest podobno w dniu kolejnej rocznicy. Stoi na balkonie ze sztyletem i nęka każdego, kto swoją obecnością jej przeszkodzi. Bardzo potocznie się mówi, że życie odebrała sobie pani Gosler. Dlaczego? Idąc dalszym plotkom, jej mąż uwielbiał kobiety, miał romans. Ona go kochała, on kochał inną. Brzmi to jak naprawdę dobry powód, aby połączyć go z legendą. I mówi się, że ta Gosler z rozpacza odbiera sobie życie. Wersja numer dwa, która mogłaby być możliwa, czyli kochanka odbiera życie z zazdrości żonie swojej miłości. Jaka jest najprawdopodobniejsza wersja? Nikt z rodu Gosler nie odebrał sobie życia. Legenda mówi o nikim z tego rodu. Goslerowie podczas wojny otwarli pałac na szeroko, kazali spakować najpotrzebniejsze rzeczy, więc służba oraz rodzina czująca się na siłach uciekła do Berlina.
Samych to właścicieli wojska radzieckie rozstrzelały na moście w Ścinawie. Pozostali, jak widać na nagrobkach, ginęli w bardzo podobnych okresach. Mogło to być spowodowane chociażby epidemiami, natomiast jest to także luźna teoria. Natomiast niczym niepodejrzana jest rodzina von Lack, którzy byli przed rodziną von Gossler. Czy ta legenda to Anna i Jan? Pewności zero, aczkolwiek w tysiąc sześćsetnym roku zmarł właściciel Kłody Górowskiej, a właściwie wtedy Kłody Małej, Jan von Lack. Rok później zmarła jego żona Anna. Być może to o nich jest ta legenda. Idąc porównaniami, rok mija, miłość jest, jak rok mija, to i żyć się nie chce z coraz to bardziej pogłębiającym się sentymentem i tęsknotą. Więc może to Anna odchodzi rok później w zbliżonej to dacie odejścia swojego męża. Niestety żadne źródła nie podają konkretnych dat, jak i powodów śmierci mieszkańców. Mówi się o balkonie i fosie w legendzie. Sam zerkałem na niego, wizualizując dramatyczną scenę, lecz muszę was rozczarować, że jeśli historia dotyczy rodziny von Lack, to tragicznie zmarła Anna i wydarzenia jej opiewające działy się w budynku, którego już dawno nie ma, ponieważ nasz pałac w obecnym kształcie powstał na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. A na dziś z mojej strony to wszystko. Pragnę przypomnieć o moim serwisie Patronite, w którym wykupując dowolny próg wspierasz moją twórczość. A ja w drobnej podzięce urozmaicę Tobie dzień różnymi bonusami. Link umieszczony w opisie. Kłaniam się bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnych podróżach. Do usłyszenia. Cześć.